Moi drodzy, chcę się podzielić, dlaczego oddam głos na Polska Jest Jedna. Powód jest bardzo prosty. Polska Jedna stawia Boga w centrum. Bóg jest tam wywyższony w tym ugrupowaniu. I sam osobiście wierzę, że to, co się dzieje w świecie i przez to, co będzie przechodziła teraz Polska, jest jedyne możliwe zachowanie naszego bezpieczeństwa, naszej ojczyzny wtedy, kiedy Pan Bóg będzie nas chronił. Uważam, że ta zawierucha, to ile kłamstw jest, ile jest dziwnych ideologii w tym świecie, ile rzeczy, które niszczą rodzinę, które atakują rodzinę, które oparte są na kłamstwie, za którym wszystkim z tym stoi demon i ci, którzy mu służą. Demon wiadomo, że oprócz tego, że jest w piekle, to też posługuje się swoimi sługami. Uważam, że jeśli jakieś ugrupowanie, partia kłamie, nie stawia w centrum Boga, nie mówi o Bogu, a mówi o jakichś wartościach chrześcijańskich, jakichś wartościach, które są związane z chrześcijaństwem, to kłamie. Ja jako człowiek wierzący uznaję Jezusa jako jedynego Pana Boga i Zbawiciela i te ugrupowanie Polska Jest Jedna uznaje Jezusa jako jedynego Pana Boga Zbawiciela. Kolejną wartością, której Polska Jest Jedna wyznaje, to jest rodzina i nasza ojczyzna. Uważam, że prawdziwie służyć ojczyźnie można tylko wtedy, kiedy w pełni się należy do Królestwa Niebieskiego, kiedy się daje chwałę Bogu. Bóg dał nam naszą ojczyznę tutaj na ziemi, abyśmy ją kochali, szanowali, dbali o jej wartości i o to, aby ona się dobrze rozwijała, ale też taką prawdziwą ojczyzną, która jest po tym życiu, jest niebo. I zapominając o Bogu, nigdy w niebie nie będziemy. Jeśli będziemy wyrzucać Boga i Jego przykazania z ziemi, to powstanie piekło, bo szatan jest tym, który tworzy piekło i to, co się dzieje wokół nas, często przypomina piekło. Czy to w innych krajach, czy to na Ukrainie, czy w innych miejscach. Więc jeśli nie będzie tam Boga, to będzie tam demon, a demon w Biblii jest przedstawiony jako zabójca. Więc dlatego popieram Polskę Jest Jedną, bo dla tego ugrupowania, dla tych członków tej partii najważniejszy jest Pan Bóg. A Bóg przynosi miłość, pokój i radość. On może ochronić Polskę jako nasz dom, może ochronić naszą ojczyznę i też może dać takie prawa, które są oparte na dekalogu. Te prawa, które On ustanowił i te, które przynoszą go tu na ziemię, które pozwalają, aby Bóg mógł chronić, aby Bóg mógł dokonywać cudów, aby mógł pokazywać swoją wszechmoc, to, że On jest Panem historii. Jeśli my Go wyprosimy z naszej ojczyzny poprzez tych, którzy będą rządzić i będą mu bluźnić, to nigdy pokoju w tej ojczyźnie nie będzie. Tylko sam Jezus, który jest Emanuelem, Bogiem z nami, który jest księciem pokoju, tym, który zbawia i pokonuje i zdepcze demona, może uczynić Polskę wielką tylko wtedy, kiedy Polacy zwrócą się całym sercem, całym swoim duchem, całym swoim umysłem ku Bogu i kiedy będą Go zapraszać właśnie poprzez tą partię. Partię, która Polska jest jedna, to jest PJJ. Niektórzy to partię nazywają, że Panem jest Jezus. Ja uznaję Jezusa jako jedynego mojego Pana Zbawiciela i całym sercem wierzę, że wszystkie osoby, które tam dostaną się z tego ugrupowania do Sejmu, będą uznawać Jezusa jako swojego jedynego Pana, Boga i Zbawiciela i będą walczyć o to, aby na ziemi, w Polsce było niebo. Bo tam, gdzie jest Jezus, tam jest niebo. Więc jeśli oni przyniosą Jezusa do naszej ojczyzny poprzez ustawodawstwo, przez prawa, to rzeczywiście państwo polskie stanie się niebem. Dlatego będę głosować na Polskę jest Jedna. Popierajcie pana Rafała Piechę, popierajcie tych, którzy są i którzy będą na tych listach. Głosujcie na Polskę jest Jedna, bo wierzę, że wtedy przyjdzie do nas Jezus poprzez właściwe, mądre, oparte na dekalogu ustawy. Zostańcie z Bogiem. Niech was Pan Bóg błogosławi i strzeże i daje wam mądrość do tego, byście głosowali na te ugrupowanie. Zostańcie z Bogiem.